Ciągle zima, ale już idzie ku wiośnie. Tymczasem mamy siódmą niedzielę zwykłą roku C. Z czytaniami pierwsze z pierwszej księgi Samuela, drugie z listu do Koryntian, z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, no a trzecie z Ewangelii według świętego Łukasza. Drugie czytanie niesie nam piękną nadzieję. Tak jak nosiliśmy w sobie obraz człowieka ziemskiego, Adama, tak będziemy w sobie nosić obraz człowieka niebieskiego, Chrystusa, kiedyś w niebie. Tak, będziemy do Niego, do Boga podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest, powie w innym miejscu święty Jan. My jednak skoncentrujmy się na wyzwaniach, jakie niosą czytania tej niedzieli, dlatego przyjrzyjmy się zwłaszcza Ewangelii i pierwszemu czytaniu, w tej właśnie kolejności. Ewangelia tej niedzieli to w zasadzie jedno wielkie wyzwanie. Przeczytam dwa fragmenty. Ale do was, którzy słuchacie, mówię: miłujcie waszych wrogów, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was znieważają. Temu, kto cię uderzy w policzek, nadstaw i drugi. A temu, kto zabiera ci płaszcz, pozwól wziąć także koszulę. Każdemu, kto cię prosi, daj, a od tego, który zabiera twoją własność, nie żądaj zwrotu. Postępujcie z ludźmi tak, jakbyście chcieli, aby oni z wami postępowali. I dalej mowa jest o tym, że jeśli jesteśmy dobrzy dla dobrych, to cóż wielkiego. A potem dalej, nie sądźcie, a nie zostaniecie osądzeni. I nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Przebaczajcie, a będzie wam przebaczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i przelewającą się napełnią waszą kieszeń. Jaką bowiem miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. Mnóstwo różnych wyzwań. Módlcie się za tych, którzy was prześladują. Kochajcie nieprzyjaciół. Dobrze czyńcie tym, którzy wam urągają. Odpłacajcie za zło dobrem. A potem nie sądźcie, nie potępiajcie.
Dlaczego? Przecież to jest nieżyciowe, przecież to jest niesprawiedliwe. To tak nie działa. Będziemy traktowani jak ludzie naiwni, ludzie, którzy nie potrafią się znaleźć w tym świecie. A Chrystus uczy właśnie tak. Czy to zadziała? Żeby się przekonać, czy zadziała, trzeba najpierw spróbować. Trzeba spróbować żyć tak, jak mówił tutaj Chrystus, a potem ocenić, czy przyniosło to jakiekolwiek owoce, bo może przyniesie rzeczywiście wiele dobrych owoców. Ale to trzeba sprawdzić, trzeba to wyzwanie najpierw podjąć. Pierwsze czytanie z pierwszej księgi Samuela to ilustracja prawdy, że trzymanie się Bożego prawa popłaca. To scena, kiedy Saul ściga Dawida i jego ludzi. Saul był po prostu zazdrosny, zazdrosny o powodzenie, o sławę, jaką Dawid miał wśród ludu. On, będąc królem, był zazdrosny o to, że jakiś jego wódz, jego poddany cieszy się większą sławą niż on sam. I dlatego chciał go zabić. I dzieje się coś takiego, że ludzie Saula i on sam zasypiają, padają w głęboki sen, a Dawid ma okazję wziąć oszczep, przebić. Tak mu radzi Abiszaj, tak mu chyba było na imię. Ja to zrobię, oto Bóg oddał go w twoje ręce, zabij go. A Dawid mówi, nie, nie zabiję Bożego pomazańca. Skoro Bóg go wybrał, to niech on robi z nim porządek, ja nie posunę się do tego, żeby go zabić. No i rzeczywiście potem jest tak, że zabiera jego dzidę, zabiera jego rzeczy, potem woła z drugiego pagórka, kiedy jest w bezpiecznej odległości, proszę, mogłem cię zabić, nie zabiłem cię. A gdzie skutek tego wszystkiego? Saul w końcu zginął w jednej z bitew, właściwie popełnił samobójstwo, widząc, że nie ma już innego wyjścia. Jego ciało zostało wystawione na pośmiewisko już po jego śmierci. A Dawid, ten człowiek <laughs> przez Saula tak prześladowany, ciągle spychany na margines, został królem. Najpierw w Judzie, potem w całym Izraelu, bo stwierdzono, że przecież on i tak jest wodzem, w naturalny sposób się do tego nadaje. To historia o tym, że posłuszeństwo Bogu popłaca. My nie rozumiemy, jakimi ścieżkami działa Bóg, kiedy okazujemy miłość naszym nieprzyjaciołom, kiedy tych, którzy nas przeklinają, my ich błogosławimy, kiedy dajemy tym, którzy proszą, mimo że wiemy, że już mogą nie oddać, kiedy nie sądzimy, Jesteśmy w sądach tacy umiarkowani, nie chcemy potępiać, chociaż wydawałoby się, że się należy. Trzymać się zasad podanych przez Boga, a to może przynieść błogosławione skutki, tak jak przyniosło w historii Dawida. Pytanie tylko, to ciągle, do którego wracam, pytanie, czy chcemy tych Bożych metod spróbować? Czy chcemy Bogu dać szansę, żeby kiedy my trzymamy się Bożego prawa, On mógł zadziałać tak, jak chce.